Szanowni Państwo, zmiany kanałów są oczywiście denerwujące dla Państwa, ale dla mnie też, no ale cóż, walczą z nami jak nie wiem z kim właściwie. I efekt tego jest taki, że w tej chwili mamy 3 kanały zmonetyzowane, a 11 niezmonetyzowanych. Także te kanały zmonetyzowane to jest nasz historycznie największy kanał Tomasz Sommer, ten, który Państwo widzą, i większość materiałów będziemy kłaść na ten kanał. Aczkolwiek zdarza się, że na tym kanale ta weryfikacja trwa dłużej, w związku z czym też wrzucamy te materiały na kanał Sommer 12 i Sommer 11, gdzie znajduje się film o Jedwabnem. Już w tej chwili 62 tysiące wyświetleń i rośnie. Miejmy nadzieję, że mimo Shadowbana dojdzie do 100 tysięcy. I po prostu jeśli zazieleni się, czyli umożliwi monetyzację wcześniej YouTube nam danego filmu na którymś z tych drugich rezerwowych kanałów, no to puścimy premierę na tych rezerwowych kanałach. Natomiast większość premier teraz, póki się nic nie zmieni, bo wiadomo, wszystko się może zmienić w każdej chwili, to będzie się znajdowało na kanale Tomasz Sommer, na który to kanał serdecznie zapraszam. Zapraszam też do subskrybowania tego kanału. On ma 71 300 subskrypcji, natomiast te subskrypcje tak naprawdę prawdopodobnie już o niczym nie świadczą, bo one nie działają za bardzo. Przez to, że ten kanał przez ponad rok był wyłączony, no krótko mówiąc, jego siła i zasięgi się bardzo mocno ograniczyły, więc jeśli Państwo dadzą radę tam kliknąć, to być może jego siła się odbuduje. A przypominam, że to był najsilniejszy kanał, mieliśmy na nim chyba nawet kilkanaście milionów wyświetleń miesięcznie w szczytowym momencie, po czym to spadło oczywiście do zera. Także zapraszam na kanał Tomasz Sommer.